Ostatnio ktoś na moim kanale zapytał, czy to prawda, że australijska kultura jest tak uboga, że emigrując z Polski do Australii nie grozi nam wynarodowienie. Dalej czytamy, że można to stwierdzić po ilości szkół polskich w Australii, klubów czy też innych organizacji. I że wydaje się, że Polacy mieszkający w Australii bardziej doceniają polskość, polską kulturę niż Polacy mieszkający w Polsce. Jak to tu wygląda? Osobiście z moich obserwacji wydaje mi się, że to dotyczy bardziej tego starszego pokolenia Polaków, imigrantów w Australii, którzy wyemigrowali do Australii po drugiej wojnie światowej, a nie tego najmłodszego pokolenia. To najmłodsze pokolenie raczej z tej Polski chciało konkretnie do Australii. O tą Australię, słuchajcie, żeby tu się dostać, to jednak trzeba powalczyć. Trzeba mieć język angielski na dość wysokim poziomie, trzeba mieć dość sporo kasy albo ją uzbierać, żeby pozwolić sobie na opłaty za wizę, za bilety lotnicze i za całą tą wojaż, tą przeprowadzkę z Polski do Australii. To jest jednak kosztowne, czasochłonne i bardzo wymagające. I to młodsze pokolenie, które powiedzmy wyemigrowało do Australii w przeciągu ostatnich dwudziestu lat, bardziej wtapia się w Australijczyków. Tak, oczywiście są kluby polskie, są też szkoły polskie i Polacy też lubią się ze sobą w swoich grupach spotykać, natomiast Polacy są bardzo otwarci na nowe znajomości z Australijczykami i z innymi imigrantami. Ja mam bardziej wrażenie, że to młodsze pokolenie Polaków bardziej interesuje to, żeby tutaj zaznać tej australijskości, australijskiej kultury, bądź też tej mieszanki kultur, różnych kuchni. Wiadomo, że są tu festiwale, jakieś różne koncerty i tak dalej polskie, żeby tych Polaków dalej scalić. Jest to oczywiste, żeby pielęgnować tą tradycję, kulturę polską. Nie wydaje mi się, żeby australijska kultura była uboga. Też mają swoje zachowania, tradycje. Poza tym Australia jest przecież krajem imigrantów, więc tutaj jest ta różnorodność kulturowa, w której też te kultury się ze sobą mieszają, mają na siebie wpływ, ale też dostosowują i poddają tej głównej kulturze Australii. Australijczycy uwielbiają barbecue, czas wolny często spędzają w parkach, na plaży, na zewnątrz, uwielbiają kempingować, łowić ryby, także styl życia mają zupełnie inny od na przykład polskiego. I to się potem takiemu Polakowi, imigrantowi z Polski w Australii udziela. To, że Australijczycy nie mają jakiejś bogatej przeszłości historycznej w postaci wojen, czy tam nie wiadomo jakiej walki o kraj, to nie znaczy, że tutaj rzeczy różne też się nie działy. Mnóstwo wynalazków przecież pochodzi też z Australii, od Australijczyków. O tym też zrobię oddzielny odcinek i pewnie Was zaskoczę. Mimo tego, że jest tu wiele kuchni z różnych krajów, to jednak Australijczyk weźmie to swoje barbecue, sobie grilla strzeli, steka walnie, swoje kiełbaski, także mają różne też posiłki specyficzne australijskie, które jedzą. Zobaczcie sobie mój odcinek na ten temat.